Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na podnośniku jest fabrycznie nowe Porsche dziewięćset jedenaście. Jak widzimy tutaj Carrera cztery G T S. Ten samochód bardzo dobrze znacie z kanału YouTube u Roberta Michalskiego ze Stradale Classic. A poznajcie teraz naszą historię przemian tego samochodu.
Giant to a maggot, big boss status. Ain't gon' lie, I really wish they would like a cabin. I ain't do no front and get my money on the back end. Yesterday's price ain't today, now we taxing. Way out the fear, ain't no way out for me. They always told me I'm the wave, like I'm way out. And see, I know some real ones turn state, ain't no way I could be out here living like a villain, only way up for me. Uh, moving out the purges, I give time if it was worth it. If you coming for my fam, then you know I take it personal. Say that you the GOAT, I asked around, I never.
W aucie będziemy modernizować układ wydechowy. Będzie tu zainstalowany nie byle jaki układ wydechowy, ponieważ od topowego światowego producenta marki Akrapović jest to układ wydechowy wykonany cały z tytanu. Będziemy robić konserwację po to, aby nowy właściciel mógł się w pełni cieszyć na długie, długie lata, nie tylko latem tym samochodem, ale również zimą.
There ain't no rest for the wicked, I'm bad and I'm blessed. Put it to the test. Yeah. For the rest, there ain't no contest. So what's next? Got me leveling up, I'm obsessed. I bring the fire like I'm possessed. My personnel and my clique is the best. There ain't no contest. There ain't no one like us, are you dumb or you crazy? There's no way, G. Me and my clique, we handling biz while you and your clique just act fugazi. You couldn't persuade me to give a dime, this don't faze me. I got my Xbox, you can't play me. Money in a text box, I get paid. We the best.
We the best, best.
We the best, best. No contest. My clique is the best. We the best.
We the best, best.
We the best, best. No contest. My clique is the best. We the
We the best, best.
We the best, best. No contest. My clique is the best. We the best.
We the best, best.
We the best, best. No contest. My clique is the best. We the best.
We the best, baby, winning no contest, baby. We the best, baby, winning no contest, baby.
We the
We the best, baby, winning no contest, baby. We the best, baby, best, baby, best.
We the best, best, best.
Chłopaki właśnie zmienili wydech, za chwilę Wam opowiem troszeczkę technicznie. Z pierwszych na pewno pozytywnych rzeczy, no to dźwięk się niesamowicie zmieni. Dodatkowo wydech jest zrobiony z tytanu, a tym samym znacząco zredukuje się waga. Szacuję tutaj, że koło dziesięć do piętnastu kilo, musiałem dokładnie w dokumentacji sprawdzić, ale tu zobaczcie, mamy przepotężną puszkę, którą naprawdę jest Ciężko unieść i tutaj właśnie chłopaki już wsadzili. Dodatkowo fajnym akcentem jest to, że fabryczne końcówki zostaną zastąpione końcówkami tytanowymi. Tutaj właśnie w przebitkach Wam pokażę, jak to wygląda. Ciekawa jest dosyć konstrukcja tego wydechu, jeśli chodzi o wykonanie, ponieważ na otwartych klapach teoretycznie ten układ wydechowy, przez to, że tutaj są fabryczne G P F-y, nie ma tylnego tłumika, tylko na otwartych klapach rura jest większej średnicy, wychodzi bezpośrednio z G P F-ów. Na zamkniętych klapach jest druga, mniejsza średnica rur, która właśnie powoduje to, że jest w aucie znacząco ciszej. Ja się osobiście nie mogę doczekać, jak to skończymy, odpalimy i jak finalny będzie tego efekt. Mamy G P F-a, tutaj mamy klapy i tu wydech idzie z G P F-a przez klapy. Większa średnica, jak mamy zamknięte klapy, to tu jest mniejsza średnica, idzie przez osobną sekcję i tym samym mamy ciszej.
Out like they're bringing anything to the table. Bro, I'm not your son, see, I'm able. I do my own bits. Limited edition on some missing classic shit. I know that you're feeling it. First time, I'm proud of my selfish decisions. Couple people did me dirty, but I'm clean.
Wydech mamy zamontowany, brzmi to naprawdę fajnie, a teraz zabieramy się za podnoszenie auta i przystępujemy do konserwacji. Po co się robi konserwację? A to najzwyczajniej po to, że żaden współczesny samochód w większości przypadków nie jest zabezpieczony i dzisiaj ludzie zabezpieczają sobie powłoki, z zewnątrz folię, natomiast od spodu żaden samochód nie jest zabezpieczony i w bardzo szybkim tempie postępuje korozja i degradacja tych elementów od spodu. Słuchajcie, chłopaki mi zdemontowali już nadkole. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda tu fabrycznie nadkole pod spodem. Jak widać, jest tylko przypruszone lakierem, nie ma tutaj krzty konserwacji. Nawet tutaj otworzymy otwory technologiczne, które też będziemy brali. O, i zobaczcie, jest całkowicie sucho w środku, a tym samym ten samochód nie ma żadnego zabezpieczenia antykorozyjnego. Teraz proces polega na tym, że chłopaki wszystko demontują, później jest chemicznie myte, później wodą zdemineralizowaną jest to odtłuszczane, suszone. Przystępujemy do zabezpieczenia i auto będzie zabezpieczone na wiele, wiele lat. Tu mamy tą samą sytuację. Zobaczcie, całe podwozie jest tylko w podkładzie. Co prawda tu są osłony, ale zawsze gdzieś po czasie się ta woda dostaje, także bardzo fajnie, że będziemy to zabezpieczać. Chłopaki już myją to, będziemy to później oklejać, żeby tutaj gdzieś newralgicznych punktów nie zakonserwować. Co? Zabieramy się za pracę.
I remember, I don't forget, bitch, I'm everywhere in town. Thinking about the ways to get my bread up. Trying to see the chain with Rosetta. I got no resentment, no vendetta. Yeah, she tell me up because I let her. Bet I eat that bar like it's a setup. Pussy dripping down on her stilettos. I don't want the silence. I've been overseas looking honest. They looking at me, choosing violence. Yeah, keep it on the low. You know that's the code. Okay, baby, that's the code. You already know. Got a bad bitch from the nine oh two one oh. Stacking all these anthems and I'm only twenty-four. I'ma make them dance, yeah. Cash in my advance, yeah. I hate all that fake shit on the surface in my soul, yeah. I can feel my heartbeat racing, I'm just trying to cope. You know that I'm faded when I really do the most, yeah.
No dobra, mamy już dokonaną konserwację. Zobaczcie, jak to wygląda. To musi jeszcze wyschnąć i będziemy się zabierać jutro rano za składanie.
You'll be disappointed when you know I never stop.
Yeah, thinking you should mind your business, turn around and leave.
Słuchajcie, auto mamy skończone, łapcie kilka przebitek, jak to wyszło. Ja jestem mega zadowolony, to już jest kolejny wspólny projekt z Robertem, jak już Wam wspomniałem. Trzymam kciuki, żeby ten samochód trafił w dobre ręce. No i co, standardowo zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania, po to, abyśmy wspierali nasz kanał. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.